Mądrość Ojca Pio.
23 lipca. Moim jedynym ubolewaniem jest to, że pomimo woli i czasami nieświadomie, zdarza mi się trochę podnieść głos w tym, co odnosi się do napominania innych. Zdaję sobie sprawę, że ta słabość zasługuje na naganę, lecz co mam robić, by móc jej uniknąć, jeśli zdarza mi się nieświadomie? Chociaż modlę się, jęczę, uskarżam się na to przed naszym Panem, On jeszcze nie wysłuchał mnie w pełni. Ponadto, pomimo wszelkiej czujności, którą w to wkładam, czasami zdarza mi się robić to, do czego mam wielką odrazę i czego chcę uniknąć. Także Ty polecaj mnie nadal Bożemu miłosierdziu.